Konfederacji obowiązuje jakaś dyscyplina partyjna, czy każdy robi to, co chce?
Generalnie dyscyplina jakaś tam obowiązuje, chodzi o głosowanie, tak? Bardzo rzadkie są przypadki, na szczęście, i to sobie bardzo cenię, bardzo rzadkie, gdzie uważamy, że coś jest absolutnie niedopuszczalne, żeby ktoś z Konfederacji zagłosował w jakiejś sprawie inaczej i na wszelki wypadek przegłosowujemy wtedy dyscyplinę, ale to jest w tej kadencji chyba może dwa przypadki, jak nie jeden.
A miał pan coś takiego, że kiedyś chciał pan zagłosować inaczej niż reszta partii?
Ja bardzo często głosuję, śmieję się nawet ze mnie, <laughs> bardzo często głosuję inaczej i koledzy, którzy wokół są, to już się czasem śmieją, bo w wielu sprawach to nie jest też tak, że... Dlaczego się śmieją? To nie jest tak, że my się różnimy między sobą w niektórych sprawach, ale w wielu sprawach to nawet nie jest tak, że te głosowania są jakieś radykalnie różne, tylko głosowania nad niektórymi ustawami są trudne, bo każda duża ustawa ma coś dobrego i coś złego i to jest kwestia wyważenia, co jest ważniejsze.
Zastanawiałem się też i widziałem z tego, co właśnie ludzie na YouTubie, że dlaczego pan nie jest liderem ani szefem partii, bo właśnie kiedyś mimo wszystko był pan przy Korwinie bardzo mocno, tak naprawdę był pan pierwszy w szeregu.
Mhm.
Co się stało?
To jest
Zarzucają panu lenistwo.
w ogóle taka sprawa, że nie, każdy, kto mnie bliżej zna, by mi tego nie zarzucił.
Ale naprawdę zarzucają panu lenistwo.
Ale no dobrze, no, poddaję się ocenie, prawda?
No dobrze.
Niektórzy mi zarzucają lenistwo, niektórzy <laughs> pracoholizm, ale to jest w ogóle ciekawa sprawa z tą prezesurą, bo przez to, że ja jakby cały czas pełniłem taką rolę najbardziej widocznego czy najwierniejszego człowieka przy Korwinie, to ludzie nabrali przekonania i wkładają to w moje intencje, że moim celem rzekomo było to, że ja tutaj jestem przy Korwinie, tylko czekam, aż go zastąpię, prawda?
Okej.
I w momencie, kiedy nie zastąpiłem, to znowu <laughs> mi się zarzuca, że coś poszło nie tak. Otóż ja nie, jakby, ja w ogóle nie patrzę w ten sposób na działalność polityczną, że myślę o tym, jakie tutaj zajmę stanowisko. Staram się robić to, co robię najlepiej. Gdyby nie było lepszego kandydata, to pewnie Janusz Korwin-Mikke by wtedy, kiedy to robił, by powołał mnie na prezesa partii, ale widocznie uznał, że Sławomir Mentzen jest lepszym na to kandydatem i z całą pewnością Sławomir Mentzen ma wiele umiejętności, zwłaszcza organizacyjnych, których ja nie mam.
Okej.
Zwłaszcza, ale nie tylko.
Ale czy Mentzen jest lepszy od Korwina?